Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Dzisiaj Was chciałem zaprosić na wspólny przegląd, czy właściwie to jest open box, unboxing, tak to się nazywa, czyli zwyczajnie przegląd drugiego zamówienia z katalogu Oriflame, katalog numer 1 w roku 2025. Ten katalog obowiązuje do 18 stycznia, czyli no dzisiaj nagrywam w sobotę, czyli dokładnie jeszcze tydzień będzie ten katalog obowiązywał. Mamy dzisiaj jeszcze drugi tydzień obowiązywania tygodniowej oferty online w tym katalogu. Tutaj mamy 15% rabatu na produkty. Powiem, że właściwie to mamy na wszystko 15%. Wyjątkiem są produkty, które znoszą koszty opłaty za dostawę. W katalogu one są oznaczone taką ciężarówką w niebieskim kółku. I powiem tak, w poprzednim przeglądzie katalogu nie mogłem Wam w ogóle pokazywać grafik ani niczego takiego, że tak powiem, <laughs> oprócz samego produktu. Spowodowane było tym, że zainstalowałem sobie na komputerze nowszą wersję programu do obróbki filmów i to spowodowało, że niestety komputer mój już dziesięcioletni nie był w stanie w ogóle tego programu obsłużyć prawidłowo. Były takie, wiecie, przerwy, przeciągania, takie naprawdę no niefajnie to wyglądało. Więc w ogóle też nie mogłem tego filmu wysłać. Jak już w końcu zmontowałem, to nie mogłem wysłać do YouTube'a. Także na przykład nagranie trwało godzinę, powinno być wysyłanie około 20-30 minut maksymalnie, a tam mi się pokazywał czas jakieś 2 godziny i to po prostu trwało w nieskończoność, więc stwierdziłem, że coś już jest nie tak. Albo z telefonem, który też no, jest trochę już stary, więc też wyszperałem inny telefon, który miałem poprzednio, który poprzednio używałem, więc to też jest pierwsze nagranie tym telefonem, który no w sumie już ma 4 lata, tak? Tamten miał 6 lat, <laughs> więc to przynajmniej tyle, że może ten obraz będzie troszkę lepszy, wyraźniejszy. No niestety, no, też tym telefonem, który mam obecnie, używam, nie mogę nagrywać, znaczy nagrać mogę, ale nie wiem, co ja sobie porobiłem, nie jestem w stanie w ogóle tego pliku przesłać do komputera, jakby komputer nie rozpoznaje kompletnie telefonu. Więc tu troszeczkę takich tych technicznych problemów było po drodze. Teraz już wymieniłem sobie komputer, mam nadzieję, że ten program do obróbki filmów mi pociągnie i pójdzie dobrze. Ale tak, ja gadam nie o tym, o czym jest zupełnie, słuchajcie, film.
Więc tak, pierwsze, co mamy? Mamy dwa Tender Care malinowe dla dwóch różnych osób. Także to już się tak złożyło, że to jest zamówienie dla każdej osoby po jednej sztuce. I tak się właśnie złożyło, że akurat malinka cieszyła się największą popularnością tym razem. Dalej, produkt, który był niedostępny w grudniu, a to są właściwie, to jest realizacja zamówień też i tak naprawdę osób, które wcześniej chciały ten produkt, a to jest dokładnie balsam do ciała Milk and Honey Gold, ten jaśminowy, to są trzy sztuki. Dwie sztuki kładę na bok, no i pokazuję tutaj trzecią. Zapach niesamowity. Ja ten produkt przecież już sobie go kupiłem, jak tylko był dostępny przed sprzedaży dla partnerów biznesowych. Ja już go zużyłem, pięknie pachnie, naprawdę super produkt, zachęcam w ogóle do tej serii, bo to jest seria, wiadomo, limitowana. Ona tam przez parę katalogów jeszcze będzie obecna, a potem już normalnie wrócimy do Milk and Honey Gold tej wersji standardowej, chociaż ona też zmienia się. Może zapach nie, ale będzie na pewno już nowe opakowanie. Także Milk and Honey Gold zmienia też niedługo szatę graficzną, także bądźmy gotowi na zmianę. Akurat tutaj ten balsam był po 24,99, także tak jak tutaj pokazuję, zapach niesamowicie piękny, bardzo mi się podoba. Dalej mamy taki dezodorant antyperspiracyjny do stóp, działający 36 godzin. Wiecie, to jest tak 36 godzin pokazywane, no ale wiadomo, że raczej tyle nikt nie wytrzymuje bez mycia i w ogóle, więc to tak teoretycznie. Na pewno chodzi o to, że daje naprawdę bardzo dobrą świeżość dla stóp. Także jeżeli chodzi o same spraye, no to ja tak bardzo rzadko używam, raczej spieszę się, nie pamiętam i tak dalej, ale wiem, że naprawdę bardzo się przydają takie produkty. Pewnego razu też używałem, no kilka razy używałem, miałem kilka produktów, może nie kilka razy, ale kilka <laughs> razy miałem po prostu tego typu produkty. No i tak sobie obiecywałem, że powinienem te produkty wprowadzić do tej swojej pielęgnacji, no ale jakoś tak jest, że na obietnicach wobec siebie pozostało.
Myślę, że może bardziej tak gdzieś w okolicach lata, prędzej to u mnie się sprawdzi. Natomiast na co dzień no to u mnie się bardzo dobrze sprawdzają kremy do stóp, także tutaj naprawdę czuję dużą różnicę. Jeżeli na przykład jest gdzieś tam jadę, chodzę, jestem w obuwiu cały dzień, no i na przykład jeżeli nie nakremuję stóp, a nakremuję, to naprawdę odczuwam, że jest bardzo duża różnica, jeżeli chodzi o komfort. Więc na pewno polecam taką pełną pielęgnację do stóp. Dezodorant antyperspiracyjny na pewno się przyda. No myślę, że powinienem pomyśleć o tym, szczególnie jak gdzieś jadę, żeby nie zapomnieć używać, ale to jest właśnie ten dowód, że są ludzie, którzy po prostu używają produktu systematycznie, bo tutaj koleżanka to zdaje się u mnie już wcześniej kupowała te dezodoranty, różne wersje, no ale one są, że tak powiem, wydajne, więc to nie jest tak, że szybko się zużywają. To też i produkt jest taki no, wydajny, można powiedzieć. Dalej. No i tutaj mamy już produkty, które zwalniają z opłaty za dostawę, chociaż tak naprawdę to ja i tak miałem przesyłkę bezpłatnie, ponieważ tam ta wartość jest odpowiednia tego całego zamówienia. No i tu proszę bardzo, serum Age Revive. To jest to takie, które też bardzo lubię. Ja mam w zapasach jeszcze po kolei. Tam są różnego rodzaju składniki i pochodzenia takiego szwedzkiego, różne roślinne wyciągi. To jest kwas hialuronowy, minerały, cukry, czyli też tutaj jest i odpowiedni też i prebiotyk dla skóry. Są kwasy, aminokwasy z jakiejś tam chyba z sosny, wydaje mi się, z jodły, chyba z jodły. Tak, aminokwasy z jodły, z liści jodły. Witamina C i ta witamina C jest z jeżyny. Także bardzo fajne serum i powiem Wam, że tutaj też ta linia Optimals niedługo ma się podobno zmienić, już czy sygnały są, także to jeszcze są ostatki, żeby można było sobie kupić produkty w tej poprzedniej wersji. I tak, tu mam taką pomadkę On Color za 9,99 na stronie 25. Proszę bardzo, to jest ta pomadeczka, a sam kolor to Wam pokażę. Wysunę, to jest taka, proszę bardzo, taka czerwień, ale bardziej wchodzący w taki róż. To jest taki bardziej róż, bym powiedział. Taki typowy róż. No i to koleżanka też namiętnie zamawia różnego rodzaju pomadki. Jeżeli są pomadki, to u mnie w zamówieniu, to znaczy, że to jest dla tej właśnie koleżanki z pracy. I już dalej przechodzę, patrzę tutaj na katalog. Mamy też produkty trochę z kolorówki, bo już z pielęgnacji nie widzę, tylko chcę sobie przejść dokładnie, żeby powiedzieć, na której stronie, i to już będą produkty z makijażowych produktów, czyli kolorówka. I tutaj mam tak, takie serum do paznokci, chyba 11,99 wychodzi. Tusz wodoodporny Lash Iconic, proszę bardzo. I tu otworzę, żeby zobaczyć, jak wygląda skówka. Proszę bardzo, ładne, bardzo ładne Giordani Gold. Tak wygląda. Oczywiście otwierać nie będę, ale ono ma taki charakterystyczny, nie wiem jak to widać, taki paseczek, taki dobrze ostrość nie pokazuje tego, ale bardzo ładna grafika jest w ogóle tego tuszu, także ładnie wygląda w ręku. I z D1 jest eyeliner Stylo, proszę bardzo. I to jest dla jednej osoby. I tak, jeżeli chodzi o kolorówkę, to właściwie to już jest wszystko. I przejdziemy do zapachów. I tutaj mam jeden damski zapach. I to jest Luśka, ale Luśka nie oryginalna, a Lusia, ja to tak nazywam Luśka Lucia, <laughs> a to jest Bright Aura. To jest ta wersja, proszę bardzo. To jest to opakowanie. To też koleżanka z pracy zamówiła. I tutaj mamy właściwie tak, jest tutaj biała porzeczka, niezapominajka i drzewo cedrowe. Także bardzo przyjemny zapach. To jest woda, wiadomo, toaletowa, ale też jest w tym katalogu w bardzo dobrej cenie. I z męskich rzeczy, przechodzimy do męskich rzeczy, to tutaj mamy dwa produkty i tutaj mamy właściwie takie same dwa produkty. Jest to Nor for Men Sub-Zero, dezodorant antyperspiracyjny, proszę bardzo. I to jest też właśnie dla dwóch różnych osób, bo po prostu zamówiły dwie osoby po jednej sztuce. Także To i dalej mamy produkty do pielęgnacji ogólnie ciała i to już powiem tak. Mamy dwa mydełka. Starlight Sky to jest to mydełko, które jest nowością, pojawiło się w katalogu świątecznym. No i tutaj też piękne mydełko, pięknie pachnące, naprawdę bardzo fajne. Love Nature Kids, truskawka, super. I do tego od razu żel do mycia ciała i włosów dla dzieci. Dorośli też będą się cieszyć, będą zadowoleni z tego żelu. Oryginalnie miało być to zielone jabłuszko w zamówieniu, ale była chyba tam, ten żel był niedostępny, więc zaproponowałem też truskawkę, żeby też pasowało do mydełka. Z Love Nature mamy tutaj krem do rąk i do paznokci i to jest makadamia i to jest bardzo duże opakowanie, to jest, słuchajcie, 150 ml. Normalnie standardowa pojemność jest mniejsza, a tutaj mamy naprawdę bardzo potężny, duży, duży krem, 150 ml. No i Botanicals, żel pod prysznic, to też jedna koleżanka bardzo lubi ten żel, tak jak i ja, bo ja nawet rekomendowałem. Także od razu dwie sztuki są zamówione. No i na koniec ostatni produkt. Tutaj mamy taki masażer do celulitu z serii The Body Edition. Ja go otwierać nie będę, bo jest zapieczętowany, zablokowany, za taki, no, zaplombowany, zaplombowane opakowanie, ale grafikę z katalogu pokażę. Także słuchajcie, to jest moje drugie zamówienie, jeszcze będzie jedno zamówienie, przynajmniej z tego katalogu, także dzisiaj jeszcze korzystam z tych dodatkowych 15% rabatu. No i pewnie jeszcze spodziewam się zamówienia już na sam koniec katalogu, pewnie w przyszłym tygodniu. Czy pokażę to jeszcze? Nie wiem, czy to zamówienie będę mógł w stanie pokazać. Mam nadzieję, że tak. No to zobaczymy. Natomiast chęci mam, ale to zobaczymy, jak to wyjdzie w życiu. Sprawdzajcie, słuchajcie sobie te wszystkie oferty, które są, bo naprawdę warto sobie sprawdzać. Zawsze te oferty standard, takie te online tygodniowe ruszają w niedzielę rano i kończą się w sobotę tak około godziny 23. No mniej więcej to jest taki cykl, wiadomo, tak jak nowe katalogi też są uruchamiane w niedzielę rano o 5 i one się kończą w sobotę za 3 tygodnie Po 3 tygodniach tak katalog trwa do godziny 23. I żebyście pamiętali, bo potem jest tak, że jest ta przerwa taka nocna, przeliczanie wszystkich wyników, że tak powiem, i też ładowanie do systemu nowych ofert na nowy katalog. Także to niestety tak już jest, że lepiej nie zostawać z tymi zamówieniami na sam koniec tygodnia, czy też właściwie ofert tygodniowych. Także słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dajcie znać, co tutaj z tych produktów Wam się podoba, co zamówilibyście. No i cóż, startujemy też z nową ofertą tygodniową już jutro w niedzielę, tak? Czyli dokładnie no, 12 stycznia mamy ostatnią tygodniową ofertę. Jestem bardzo ciekawy, co tam ciekawego będzie. Pozdrawiam, cześć.